Działa, działa. Dzień dobry, kochani. Obiecałam Wam film o tym, jak energetyzować, jak programować świece. No to niniejszym go popełniam dla Was o poranku. E, tytułem wstępu powiem, że bardzo przyjemnie się zrobiło, bo przeszedł taki gęsty, ulewny deszcz, który po prostu ożywił powietrze. Jest cudnie. No więc o poranku <laughs> opowieść dla Was o tym obiecana, jak energetyzować i programować świece. Od razu zaznaczam, że ja Wam podam taki szkielet, czyli jakby scenariusz, ale nie jest to jedyny sposób i jedyna metoda. Metod jest wiele, to, to nie tak, że tylko tak i nie inaczej można, ale ja Wam podam taki bazowy, właśnie jak to się mówi, sposób, który będzie mógł wykorzystać każdy, jeśli tylko zechce. Już mówię. Po pierwsze, mm, jeśli chcemy dobrze zacząć proces energetyzowania świec, to wypadałoby zacząć dzień od, y, albo od rytuału, jeśli lubicie, tu, siebie, łącząc się z swoimi opiekunami duchowymi, albo od medytacji, jeśli wolicie, albo od tego i od tego. Po prostu niech to będzie święty dzień, święta przestrzeń, niech to będzie dzień, w którym wy pracujecie z energią. To, tego się nie da zrobić po, po łebkach, bo inaczej to rozumiecie, zro-, nie zrobimy zaprogramowanej świecy, tylko tak zwana, tak zwaną świecę, tak? I teraz tak, kochani, zatem zaczynacie dzień od rytuału lub od medytacji, albo od tego i od tego, gdzie prosicie waszych przewodników duchowych, nie wiem, bóstwa, z którymi pracujecie. Każdy wie, z kim pracuje. Jeśli z nikim nie pracujecie, to łączcie się z swoją wyższą świadomością, swoim duchowym sercem. Proście Dziadunia Wszechświata, żeby pomagał wam napełniać w dzisiejszym dniu świecę energią. Następnie, teraz podzielę Was na dwie grupy, na tych, którzy robią świece sami i na tych, którzy kupują świece. Zatem najpierw powiem do tych, którzy robią świece sami, kawałek, bo potem Was będzie łączyła część wspólna. Zatem, jeśli przygotowujecie świece w domu sami, to już od tego momentu, kiedy pracujecie ze składnikami, tam topicie wosk, przygotowujecie je, to już od tego momentu zaczyna się Wasza praca z energią. Już od tego momentu, jeśli dodatkowo tam jesteście z, z Reiki albo z jakimś innym systemem em, bioenergoterapii za pan brat, to włączacie tą energię dodatkowo, jak gdyby, żeby już wchodziła w składniki, które mm, przygotowywane są do świecy. E, skupiacie się na tym, co robicie, odpalacie muzykę, e, odpalacie kadzidło, wchodzicie w trans, jesteście tu i teraz w tym procesie. Nic innego nie powinno Wam zakłócić tego momentu, bo to się nazywa dobrze zaprogramowanie, wkładanie, ponczowanie energii. Jeśli nie pracujecie z energią żadną, reiki i tak dalej, To po prostu proście swoje duchowe serce, żeby przesyłało promień energetyzujący tu i teraz składniki. I tam po prostu bądźcie w tym, czujcie to. Jeśli macie problem z wizualizacją, to wdech, wydech i wydycham pranę, energię kosmosu, energię Ziemi. Łączcie się z Ziemią, z kosmosem, czujcie to. Bądźcie w takim dobrze pojętym tańcu szamana w waszym domu. Jeśli kupujecie świecę, to ok, świeca przybyła do domu, a pierwsza grupa zrobiła już świecę, tak? W tym procesie, o którym mówiłam. Czyli teraz mamy wszystkich Was złączonych tym, że świece są już gotowe. Jedni kupili, drudzy zrobili, tak? I teraz e, ustawiacie te świece przed sobą lub jeśli jest ich tyle, że możecie zmieścić w dłoni, to możecie trzymać je w rękach albo ustawiacie je przed sobą. Od razu podpowiadam, lepiej jest zrobić więcej lub kupić więcej takich świec, bo z jedną jest trochę zabawy z takim programowaniem, prawda? E, więc lepiej jest jak gdyby zrobić świec więcej, albowiem jak już je napakujecie tą energią, to ona z nich nijak nie ucieknie, dopóki nie odpalicie e, świecy i dopóki wtedy jak gdyby energia ognia będzie aktywować wybuch w przestrzeń tej, tej energii tu skumulowanej. Więc lepiej jest właśnie kupić więcej lub zrobić więcej takich świec. I siedzimy, siadamy w medytacji, znowu puszczamy sobie, znaczy muzyka to w ogóle powinna iść cały czas w tym procesie, ale jak chwilowo wyłączyliście, bo no to puszczamy muzykę, zapalamy kadzidło, medytujemy, kochani. <laughs> Można świecę odpalać rytualnie, ale ja to zrobię zaraz. Ja tutaj chcę Wam dać taką metodę, która tą Waszą energię też przepuści, a potem poprosimy cztery żywioły. Do rzeczy, dobra, żebym się nie rozbijała na, na drobne. Na razie medytujemy. Prosimy swoich przewodników duchowych, prosimy swój ród. Kogo tam macie w zanadrzu. Jeśli nikogo, z nikim nie pracujecie, prosicie swoje duchowe serce i swoje wyższe ja, aby tu i teraz przesyłało przez Was energię, która zostanie umieszczona, zapakowana w tych świecach. Energię Matki Ziemi, pranę i energię kosmiczną, czyli Matka i Ojciec, niebo i ziemia. Niech tutaj, tu i teraz przeze mnie, przez mój świetlisty kanał, przez moje czakry poczują świecę tą energią. Słów możecie używać swoich. Posiedzieć trochę trzeba w tym stanie, godzinę, no nie ma lekko. Jak chcemy zrobić naprawdę porządną świecę, to trzeba się napracować. Energetyka takiej świecy jest zupełnie inna. Mówimy o mocy. <clears throat> Po tym, jak już pomedytowaliście, przepuściliście przez siebie, przez wszystkie swoje czakry i meridiany, o, o właśnie ogrom energii w te świece, <clears throat> to niesiecie je na ołtarz, jeśli macie takowy, a jeśli nie macie takowego ołtarza, To w miejscu przez Was w domu upatrzonym, który będzie na chwilę, na dwa trzy dni prowizorycznym ołtarzem, nakrywacie tam ładną jakąś serwetę. Jeśli macie pentakl ołtarzowy, to na pentaklu to możecie robić. Jeśli się nie zmieszczą świece, no to tak jakby obrus, serweta. Układamy te świece na ołtarzu albo na prowizorycznym ołtarzu. Kładziemy obok mm, kamień, kładziemy obok kadzidło, kładziemy obok salaterkę bądź kielich z wodą i kładziemy obok jedną świecę, którą będziemy odpalać, albowiem teraz będziemy prosić cztery żywioły, aby one swoją mocą i potęgą naładowały te świece. Robimy mini rytuał, czyli łączymy się z Matką Ziemią poprzez kamień, prosząc: Matko Ziemio, usłysz mnie, proszę tu i teraz, naładuj te świece swoją energią, swoją praną, swoją dobroczynną energią. Niech w nich trwa. No to jest moje, a wy możecie użyć swoich słów. Następnie odpalacie kadzidło i mówicie do żywiołu powietrza. Ży-, wzywam żywioł powietrza albo Ojca Czterech Wiatrów, jak ja to lubię mówić, tu i teraz niech przybędzie i niech wypełni te świece swoją energią, niech naładuje je swoją potęgą, swoją mocą. Potem bierzemy wodę, można nawet popryskać trochę te świece, pokropić i prosimy żywioł wody, święty żywioł wody, aby wypełnił te świece swoją energią i swoją mocą. Pokrótce Wam mówię, Wy możecie dłużej do nich przemawiać, do żywiołów, tak? Następnie odpalacie cara ognistego, czyli żywioł ognia i prosicie go. Żywio-, żywioł ognia, carze ognisty, proszę Cię, naładuj te świece swoją mocą, swoją potęgą. Niech będą mocne, czyste, świetliste. Mówcie jak chcecie, rapujcie, mówcie prozą, mówcie jak chcecie. Mnie już ciary idą, bo ja już wchodzę w ten, to jest łączenie się. E, niedowiarko, nie, jeśli jesteście niedowiarkami, to ciężko będzie Wam się połączyć z żywiołami, albowiem to są żywe istoty, bez cielesnych powłok, ale żywe, słyszące nas, tętniące życiem, więc trzeba od serca to mówić, przywołać je do tego rytuału, podziękować im po wszystkim, tak? I dobra, mamy odpalone cztery żywioły, świece leżą na ołtarzu. I tak przez najbliższe dwa bądź trzy dni, do wyboru dla Was, dwa bądź trzy dni pod rząd. Tylko wiadomo, że kamienia i wody raczej Wam starczy na wszystkie dwa, trzy dni, a kadzidło i świece będziecie musieli wymieniać każdego dnia i powtarzać tą czynność. Jak już to wszystko zrobiliście, to świece bierzecie i pakujecie do jakiegoś pudełeczka, do walizeczki. Energia z nich nijak nie ucieknie, albowiem ona tam trwa. Ona dopiero gdy się ją odpali, to wtedy dopiero jakby żywioł ognia. Już mówię. Dobra, potrzebny nam jest rytuał. Bierzemy taką naładowaną świecę i teraz ją programujemy, czyli mówimy, co od niej oczekujemy.
E, na przykład ja robię dla siebie rytuał, przypuśćmy, więc wypisuję tu swoje imię, datę urodzenia. E, oczywiście mm, kwestia, jaki ja robię rytuał, to jest inna sprawa, czy tylko chcę postawić świecę intencyjną, czy jakby odpalam ją do jakiegoś większego rytuału, no to już wiadomo, o rytuałach nie będę opowiadać, ale sam proces odpalania świecy jest taki, że jak ona sobie stoi, to powinna wiedzieć po pierwsze, dla kogo pracuje, czyli powinno być jakieś, no nie wiem, imię, data urodzenia, zdjęcie danego człowieka i tak dalej. Albo po prostu wypowiedziane mocno, o co Wam chodzi i dla kogo, prawda, chcecie, aby ta świeca działała. I teraz moment, odpalamy i prosimy, carze, carze ognisty, duchu ognia, święty, przeczysty, to jest moje. Wzywam Ciebie z pełną mocą, byś mi przybył tu z pomocą. Proszę Cię, poprzez płomienie Twoje, dokonaj alchemii przemiany i uwolnij energię tej świecy w celu, w intencji, mówimy jakiej i dla kogo, prawda? Alleluja. I to działa, a jeśli chcecie podarować taką świecę komuś, to poproście, po, powiedzcie mu po prostu, że jak będzie odpalał, niech powie intencję, czyli w jakim celu i dla kogo. I tak, <laughs> kochani, i tak. Ale jeszcze podpowiem Wam jeden taki trik. W momencie, kiedy robicie ten proces medytacyjny, wracam się na chwilę, czyli jak medytujecie nad waszymi świecami i wpuszczacie tam energię, to możecie również, jeśli pracujecie ze zwierzętami mocy, to możecie również mm, tak jakby połączyć się z nimi poprzez muzykę, poprzez stan, kiedy je wzywacie. Ja na przykład czuję, galopuję na koniu, przepuszczam przez siebie stado koni, aż mi od razu ciary idą, bo ja mm, jednym z moich totemów jest koń, który bardzo mocno ze mną pracuje. I od razu jak gdyby w tym procesie przepuszczacie dosłownie stado koni przez, to świecę, przez tą świecę i wyobrażacie sobie, że one ją napełniają swoją tętniącą energią. I to aż mi od razu popatrzcie, to o, już, już naładowałam <laughs> prawie, bo popłynęło. Więc możecie to robić i w ten sposób. Jeśli pracujecie ze smokiem, ze słoniem, to że samo. Jeśli waszym totemem jest mysz, to również możecie stado myszy przez tą świecę przepuścić, bo pamiętajmy, że mysz się potrafi wszędzie wspindrać, przegryźć wszelkiego rodzaju kody, programy, blokady, ale potrafi też wejść na każdą górę, na każdą ścianę pionową, więc to jest ogromne, małe zwierzątko mocy jest wypełnione ogromną mocą również, więc możecie pracować, bądźcie kreatywni, pakujcie w te świece, pamiętajcie, że energia podąża za uwagą, a potem prosicie cztery żywioły, tak jak mówiłam, które już jakby część roboty odhaczają za was, o ile oczywiście was kochają, a wy je. <laughs> Te żywioły, czyli po prostu w tym rzecz. Pamiętajcie jeszcze raz, że można, to, to jest sposób taki jakby neutralny, że energetyzujemy świecę, a programujemy ją odpaleniem. Natomiast można by robić świecę od razu i programować ją, do czego ona jest, ale wtedy w procesie możecie zrobić tylko do danego zadania. Na przykład jeśli chcemy rozbijać kody, blokady, programy, to na przykład jak przepuszczamy to stado koni, to już im zadajemy intencję w tym galopie, żeby rozbijały kody, blokady, żeby ta świeca była taką, a nie inną energią naponczowana. Ale łatwiej i wygodniej jest po prostu najpierw naponczować i trzymać sobie, wiecie, większą ilość w jakimś tam sprytnym pudełeczku i odpalać, programując intencją, niż kodować, pod, niż ładować energetycznie i programować od razu, bo wtedy jesteście ograniczeni. Świeca będzie tylko jednofunkcyjna. Tu macie jak gdyby wielofunkcyjną możliwość odpalenia pod każdy temat, który Wam tam się w sercu urodził. No i tak, no i tak, kochani. No więc o poranku, zaraz idę pić kawę normalnie, bo jeszcze się nie obudziłam <laughs> za dobrze, powiem szczerze. O poranku nagrałam dla Was ten, fi- ten film. Niech moc będzie z Wami. Programujcie świece, kodujcie świece, napełniajcie swoją energią. Niech Wasze życie będzie piękne, pełne dostatku i mocy. Niech żywioły Was kochają. Była z Wami Wasza Ayla. Tadam!